Sekundka. Już włączę. Włączyłem. Elo, elo, z tej strony Kapitan Bladii. Dzisiaj sobie gramy w GTA 5, Norma Zabójstw 2, czyli Gun Game. Ze mną jest Paweł, Flothar, Plaga i Admiros!
Siema!
Siemano, cześć.
Siemanko! Witam.
Tak, ostatnio Flothar i Plaga mieli przewagę liczebną, dzisiaj nie damy się tak łatwo.
Tak jest.
Dokładnie.
Zobaczymy, jakie składy będą.
Mam nadzieję, że
Szybko
Właśnie.
trochę wymieszczę te składy.
rozmnożyć się.
O!
Nie!
Nowe składy, super.
Nie, nie wymieszałem.
Co? Nowe składy?
Dobra.
Nowe składy, ale tym razem mamy przewagę, bo jesteśmy fioletowi, a wszyscy wiedzą, że fioletowi są lepsi, bo to
Super. O.
Możemy się wymieszać zawsze, nie?
bliżej do różu. <laughs>
Możemy
Uuu.
Witam.
wymieszać.
Witam.
No.
Co? Cześć Bladii.
Co?
Cześć Bladii, zostałem ty i ja.
Ej.
Teraz będzie nam łatwiej.
O kur... Ej, jak to się stało?
No.
Ale Paweł nie będzie nam zawadzał.
Nie, słuchajcie, dobra, zmieńmy może drużyny delikatnie.
Ej, Bladii taka nie!
Dobra, to ja jestem z Bladim.
O.
Nie, nie, nie.
Teraz.
Dobra.
Nie, nie, nie. A dobra.
Ale nie rozumiecie, jak was jest więcej, to mamy więcej do zabijania.
No wiesz co, idź Plaga do nich, my sobie poradzimy z
Tak?
<laughs>
Admirosem.
Dobra.
Dobra,
Tak, idź sobie.
Okej, nie ma problemu.
zobaczymy.
Nie,
Admiros,
Dobra, okej.
Bladii.
zniszczymy ich, coś czuję, mam takie przeczucie.
Czuję, że będzie rekcik totalny, panowie.
Lecimy.
No, ten.
A nie, oni mają rację, bo jest więcej, nie? To łatwiej potem
Ty, ale przecież my
Dobra, dobra.
więcej osób do zabicia, nie?
ich stłamsimy.
Proszę was.
Dobra, Bladii.
To
Robimy
Oby, oby.
ej, to jest na polu!
to na cicho.
To jest jakby takie rodzinne miejsce Admirosa, on tutaj wszystko ogarnia.
O, to u mnie jest. Jak... No właśnie. Dobra, to zaraz ci Bladii pokażę tutaj, gdzie musimy iść.
Dawajcie, każdy z...
Dobra, Admirosie, mam dla ciebie
Uuu,
O, RPG.
wyrzutnię.
RPG, ładnie.
Chodź, Admiros, mam dla ciebie rakietnicę.
Oj,
Admiros, nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby do auta wsiadać, kiedy oni mają RPG.
Ładna ta mapa. Już strzelacie?
dobry, dobry.
Spokojnie.
No nie, a co mamy robić?
Jasne.
<laughs> Do auta wsiadać. Oni do auta chcieli wejść.
Ja chciałem się z mapą zapoznać.
Nie ma zapoznania się z mapą. Bijemy.
Wow, jak mi pocisk przed twarzą przyleciał.
Co jest? Co ty tam? Gdzie ty wszedłeś?
Pamiętaj, jestem śmieszek.
Śmieszek heheszek.
Śmieszki.
Śmieszki heheszki.
Śmieszki, Krzyśki i Jolanty.
Co?
Co się stało?
Ej, chyba... Ja chyba wiem, co się stało.
Wow. Co się stało?
Czy ja się zabiłem coś?
One się zderzyły?
Aaaa!
<laughs> Ja się zabiłem.
Rakiety się zderzyły?
No, tak to wyglądało.
Naprawdę? Jaka fizyka.
Ta, ja se robi.
Co to było za akcja?
Ja pierdzielę. Dziwne rzeczy się dzieją. O, samochód.
Jaka będzie druga broń? Jakaś lepsza?
Przeładuj!
Pewnie tak.
O kurde.
Nie, wpadłem do basenu.
Gdzie ty? Tu jesteś.
Aaaa!
Umieraj, stary, no!
Tak jest!
No nie trafiłem, kurde.
Śmieszki, hiszki.
Ło! Co?
Haha!
Obaj!
No giń!
Obaj!
Co za buty?
<laughs> Remis! Dobrze, Bladii!
Co wy tam?
No RPG to jest hardcore, nie?
Dobrze nam idzie!
Taka dzika walka! O, nie mogę, ja już mówię, no nie, ja mu podbiegnę i mu z byka przywalę po prostu, nie może.
O kurde, co za akcje to są.
Oj.
Dobra, trzeba się trochę wycofać, bo już się nas
Właśnie, bo tu trzeba tak
Ej, nie
tłamszą.
szybciej zrobić.
biegaj koło auta, stary. <laughs> Co ty robisz?
Uciekaj, Admiros!
O, jakie fajne auto, ja może tym autem pojadę.
No nie!
Ło! Mam go! O, było to...
Dobra.
Dorwij no!
Dobrze jest.
I...
Dociskamy.
Dlaczego? Gin!
Flothar! O kurde, w
O!
Jest!
Jest!
końcu mnie
Minigun!
Patrz, co mamy!
trafił.
Minigun, dobra, zaczynamy.
Wow!
Minigun? To jest...
Niedobrze, mają przewagę minigunową.
Mini.
<laughs> Admiros, stłam się ich tam!
No to powiem wam, że...
No właśnie to robię.
Witam piąteczka.
Dobra.
Jest!
O, udało się, dobra.
Znaczy my trochę wolniej biegamy niestety.
Dobra, też mamy miniguna.
Minigun na minigana.
O nie!
Jeden strzał i leżę.
Minigun na...
Świetnie.
W głowę trzeba celować.
No, raczej.
Nie, w dupcie.
<laughs>
Jak wolisz, Paweł.
Paweł, ty już nie zaczynaj.
<laughs>
To normalny odcinek.
O nie!
Bladii,
A nie można skakać z
Dostałem.
powiedz mu to, że w dupcie
minigunem.
No.
Niezbyt dobre.
lepiej.
<laughs> Nie można skakać?
No próbowałem przeskoczyć jakiś płotek.
Z minigunem?
Dobra, wchodzimy na dach w takim razie.
Dobra.
Dobra, czekamy.
Oła. Nie mam nawet gdzie się schować.
Na, na, na.
Kurde, no przecież to było nielogiczne
O nie.
Ładnie.
nawet.
No.
<laughs> Drugie to samo
Kurde.
Uuu.
zrobił.
Okej. A, od tyłu, spoko.
Nieźle.
Nie, od przodu. Przez okienko wyjrzałeś.
Serio?
No.
What?
Dobra, tam jesteś. Chodź, chodź, chodź. Na dachu jest bladii. O, już nie ma.
Kurde, no nie dało się.
Wow.
Myślałem, że nie zauważą.
Szybko poszło.
Myślałem, że nie zauważą. No, no. Gdzie on tam się kryje?
Admiros, chowaj się!
Próbuję, to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało.
Chowaj dupcie!
<laughs>
Hej! Dobra, czekaj, gdzie oni są?
Admiros. O.
No gdzie?
O, nowa broń.
<laughs> Nie wiem, jak to się
Admiros, chowaj się!
Nie no.
O nie!
stało.
Nowa broń!
Dobra, mamy nową broń. Lecimy.
Goń go! Wytłumaczcie go!
No, no, oczywiście.
A tu jest.
Tu jest za dużo krzaków, nic nie mogę zrobić.
O nie, zabił mnie. Niedobrze.
Nie. O.
Kurde, no po prostu otoczyli mnie!
No.
O to chodzi.
<laughs>
Nie ma innego wyjścia. Czasami trzeba.
Ała, Admiros, to bolało.
Dobra, Admiros, tłamsimy ich.
Tłamsiu, tłamsiu.
Nie trafisz mnie teraz.
<laughs>
Na pewno?
Na pewno nie.
O nie.
Kurde. Ale jesteśmy poziom cały
Paweł, spokojnie.
No chodź tu, Paweł!
czas wyżej, także spoko.
Dawaj tą swoją dupcie.
O nie.
Admirosie, opanuj się.
<laughs> Opanuj się? To ty się opanuj.
Dobra, jest gdzieś tam.
Ej, otoczcie go szybko!
Tru, tu, tu, tru, tu, tu.
Dobra, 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 biegniemy. To jest! Ja...
No i co, Flotarek?
Kurde.
Ty A, tam.
Ty, ty!
Ogień.
Nie.
No!
O, jest!
O nie.
<laughs> Ile tam
Wow, ale fart.
O to do piachu.
strzelał do mnie.
O nie.
Dobra, teraz będzie
Full
Oni mają
już...
auto
Dobra, bladii
normalną broń teraz.
pojechałem, kurde. O, macie bronię te, co my.
jest porówni. Musimy teraz dać sobie
Mają
Mhm.
radę.
normalną broń, tak, możemy go zabić teraz normalnie.
To git.
Cyk, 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 cyk.
No bez jaj!
O!
Pierwszy byłem, oszuście!
Headshot!
No, wracaj tu!
Dobra,
A!
O nie!
Git.
kolejny. Ciężki
Oni na
Nowe bronie!
rewolwer.
O nie.
dachach są.
Ciężki rewolwer, ostrożnie, jesteśmy coraz bliżej celu.
Ale chyba to jest jeden strzał nadal. W głowę.
No, ale weź traf. Kurde z tego.
Ja muszę się ewakuować w inną stronę.
Kurde.
Flotar, co ty jesteś? Masz głowę jakąś taką niestabilną!
<laughs> Niestabilna głowa.
No.
Niestabilną głowę ma.
Jakąś niestabilną głowę masz!
<laughs> Bo jest zombie!
A, strzelaj do mnie!
W ogóle mi się to nie podoba!
No,
Dobra, kolejny.
Wow, ładnie.
serio?
O, Jezus Maria.
No niewiarygodne, nie.
Ojeny.
Wracaj tu!
Uuu, mam bardzo mało zdrowia.
Można zjeść coś? Nie można.
Nie no,
Lipton.
Dostał.
niewiarygodne.
Aj.
Kurde, nareszcie! Ile można?
No!
Ile
Wow!
O!
można? To jest nielogiczne!
To!
Nienawidzę tego gówna.
Jak mi Admiros pocisnął.
Ten karabinek to jest jakieś gówno.
No, co?
Uuu, dobre to było, Paweł.
Dobrze, no. Aha.
Ej, co my teraz mamy?
Nowa broń! <laughs>
Nie, no oni po prostu sobie strzelają jakiś...
Macie cały czas karabinek.
A, faktycznie.
Oni sobie po prostu strzelają, nie?
Paweł, jak grałeś z nami, to cheatów nie odpalałeś, a teraz zabijasz.
O nie! On, bladii mi zrobił krzywdę, zabijcie go!
Mamy rewolwer.
No widzę, świetnie.
Mają rewolwery, dawajcie ich teraz.
O nie. Mamy obrzyna jakiegoś głupiego.
O.
Znaczy to zna, no... Oni też muszą tak w miarę z blisko stanąć.
Jak teraz mam trafić?
Nie no, z bliska oni mają snajperkę, ziom.
Dobra, w sumie.
Siema.
Tam jest, za samochodem.
Wiem.
Kurde! Wynoszę się stąd.
<laughs> Już nie.
Wow!
Wow!
Bez sensu.
Maczeta,
Dawaj snajper, patrz, patrz!
Ej, oni mają maczetę,
dobra, maczeta, maczeta. Jest
Zmasowany atak na
Dawaj,
kurde.
Admirosek.
zjeżdżamy się na niego.
jednego, na jednego, na jednego!
Admiros, uciekaj!
O nie!
Uciekaj, Admiros!
Nie!
No nie wierzę,
Aaaa!
Bigaj go!
Admiros!
Wow!
Admiros,
Nie!
Bum.
uciekaj!
Dobrze!
Jej.
Dupa, kurde.
To nie Garry's Mod, to jebany umiera.
Ta gra jest bez sensu.
<laughs>
Ja strzelam we Flotara, Flotar nie umiera, on z shotgunem jest 1000 metrów zabija.
O, to było dziwne.
Patrz, 10 zabójstw Flotar, co?
Rozpędził się.
No, widziałeś? Rozpędził się chłopak.
Kubaniec.
O nie.
Patrz, a i tak zapłacili mi tyle samo, co
Co za człowiek.
Za dużo zgonów miałem w tej rundzie.
jemu.
No, to tylko byś umierał,
Masakra.
Hajs.
Admiros. <laughs> Musisz czasami pomyśleć nad czymś innym.
Admiros jest prawdziwym aktorem, on lubi po prostu takie sceny umierania.
No, no. Tak, to jest moja ulubiona scena ogólnie.
Tak, w TTT.
Jak w TTT, no, dokładnie.
TTT?
Dobra. Zaczynamy od rakiet, tak?
No.
No.
Oczywiście.
Czemu?
Poszła rakieta.
Niu.
Wow!
Rakiety, o ku...
Dostałem.
Wow, trafiony!
Już?
Admiro!
Co to było?
Trafiony!
Ej, jakim cudem się zabiłem?
No, Bladii popełnia samobójstwo.
Centralnie w głowę dostałem z rakiety.
bladii, co ty robisz?
<laughs> Zabiłem się i nie wiem
O. Headshot z
Co ty robisz, bladii?
pojęcia jakim
No
rakiety?
cudem.
czemu się zabiłeś?
No bo sam się zabił, głupek.
Tak wyszło.
Wow.
To? Nie przejmuj się.
Spadam stąd.
Dobra, ja widzę Admirosa, ale boję się... Strzelić. Może teraz? Nie.
Zabij Bloody, Boże, biegnie!
O, Flotar. Hejka.
No
Patrz teraz!
O nie.
hejka.
O kurde, takie striki stosować? Dobra, Admiros, musimy jakąś
A, widzisz?
Ugh!
taką defensywną taktykę przyjąć.
Dobra.
No.
Nie zdążyłem się
Dobra.
<laughs>
Dobra.
schować.
Najlepsza taktyka.
Nie zdążyłem się schować nawet.
Dobra. <laughs> Nie zdążyłem.
O, słupek! Aaaa! No bez jaj!
Ja pierdziel,
Wow.
Bez jaj!
zmiażdżony.
Bez jaj! Ja mam dosyć tej gry, zaraz wychodzę z niej.
Dobra.
Odinstalowuję tą grę.
Gdzie on jest?
Nie odinstaluj, bo za to jest
Tam gdzieś. Oj.
Profilaktyczny strzał.
ban.
O nie.
Strzelajcie na ślepo, w końcu trafimy.
No, w sumie trafimy. Mamy nieograniczoną ilość rakiet, to wiesz, to tam się będziemy bujać.
No. O.
No.
Udało się.
No niewiarygodne.
Ej, słuchajcie, broń już mi tutaj iskrzy.
Już iskrzy?
No.
No.
Admiros, wynosimy się z tego placu! <laughs>
Dobra, on...
Dobra, mówisz?
Co za dużo to jest zdrowe. Spadamy stąd, Admiros! Admiros, spadamy
Ja jeszcze chcę
Gdzie ty tam jesteś?
stąd!
Co tam się strzelacie?
postrzelać sobie trochę. No serio?
To cię mija z celem. Admiros, miałeś nie umierać!
Sorry.
No, miałeś nie umierać.
Próbuję.
Zapomniałeś chyba.
O nie.
Wróć na teren.
No, bo wyszedłeś poza teren, ja już idę.
Wróć na teren.
Siema.
Kurde, weź tu dorwij ich.
Chodź tu.
Adi.
Sam się zabiłem, nie zabijesz mnie, głupcu.
Nie zabijesz mnie, sam się zabiję.
Wolał się zabić sam.
<laughs> Wolę sam się zabić.
Nieźle. Fair play.
On to zrobi po swojemu, on zginie po swojemu, nie? Gdzie oni biegają?
Boże, nie powinno być tej minimapy, bo to jest takie oszustwo.
Ło, ło.
Czyli jednak nie można jej wyłączyć.
No, ciekawie by było bez. Musielibyśmy wszyscy w opcjach sobie wyłączyć.
A.
No, znaczy to jest dobre...
Sprawnić trochę game moda.
Tak, wiemy, to jest trochę bez sensu.
Stój!
O, minigun, ładnie.
O.
Tu
O nie.
<laughs> To.
umarłem.
Dawaj, chodźmy! Lecimy!
No to teraz super, to teraz nic już nie zrobimy z tymi RPG-ami, pozdro.
Czekajcie.
RPG-ami, no.
Biegamy.
No i pozdro, no to przegraliśmy.
Nie, no macie szansę właśnie.
Macie właśnie
No właśnie nie mamy za bardzo
No.
szansę, dlaczego?
szansy. Tak coś czuję.
O.
Oczywiście, że macie.
Powiedzmy.
Próbujcie!
Prawie. Prawie.
Prawie, no.
Strzelaj w twarz.
Ej, ciekawe, czy ja mogę zabić flotarka na przykład.
A czekaj. A nie, nie możemy.
O, nie da się. A jakbyśmy auto wysadzili?
Admiros, chodź tu do mnie.
Myślisz, że jak będziemy blisko, to nam coś pomoże?
O, bieda. Trochę.
Dobra, tam.
Gdzieś tam ktoś się czai. Paweł zgasił Admirosa.
Spokojnie, zaraz wyjdzie.
O co chodzi?
Zmiażdżył. O rany, przepraszam, Admirosie.
Oj, ten Paweł, oj, ten Paweł.
Oj! Prawie, prawie, Admiros. Jeszcze jeden strzał.
No.
Double killa będziesz miał.
Jasne, jak wy macie rozstawionych snajperów po dachach.
<laughs>
Snajperów po dachach.
Jakoś jak grałeś, Paweł, z nami, nie umiałeś po dachach chodzić, a teraz się nauczyłeś.
Snajperzy z minigunem, nie? O nie!
Siema, Bloody.
Bloody!
Ło, Paweł zdjęty. Dziękuję, do
Nie,
No przynajmniej
widzenia.
dlaczego?
jednego zdjąłem. No, ale
Ładnie.
Coraz bliżej.
to trochę... Ej, Admiros, oni tylko ciebie zabijają. Znaczy mnie też czasami, ale ciebie więcej.
Admirosa łatwo
Bloody, ale
No zdarza
znaleźć.
czemu nie
się.
Admiros,
pomyślałeś, że mogło mnie to
Wow.
możesz się ukryć w końcu?
boleć, no?
Jaki fart.
Proszę się ukryć.
A ty możesz kogoś zabić w końcu?
No to jak się cały czas zabijasz...
Proszę się nie kłócić w końcu.
Admiros, siema.
A!
Nie no, bez sensu.
Wow.
Ej, ten RPG jest bez sensu!
Wysadziłem się! Wysadziłem się!
To w ogóle nie zabija ludzi!
Ja go trafiłem chyba w locie, wiesz? Bo tak wybuchł przede mną.
O rany. Uwaga, RPG lecą! No.
O, ale mam miejscówę.
Sreki, kurde.
User joined your channel.
Patrzcie, jaka śmieszna miejscówka.
<laughs> Gdzie ty jest?
Śmieszna.
Pa, pyk, tutaj.
RPG są gorsze od miniguna, przecież to jest
Ej, ale wiesz co?
Aha, wow.
logiczne.
O, leci rakieta.
O,
<laughs> O, leci
Dzień dobry.
nie trafił.
Nie trafiłem.
rakieta, dobry pomysł. Czekaj, zgadzam się, to jest dobry pomysł. Będziemy
O nie!
Czyżbym znowu nie trafił?
trudniej trafić.
O, tym razem poszło.
O.
Dobra, jednak łatwiej trafić, dobra, nieważne.
Nie, to nie jest dobry pomysł. Z każdego miejsca w mapie cię widać chyba.
No.
Siema, Bladii, co tam?
O, to mówię właśnie! Gin!
No!
No nareszcie!
Wow, jaką mu tubę sprzedał.
Kurde.
Wykończyłem go.
No i co, jak mi i tak zabiją od tyłu?
A!
A, fuck!
Dobra, koniec tego.
No.
Boże, to najgłówniejsza, najbardziej gówniana broń ever.
Koniec.
O nie!
A jeszcze chyba jednego fraga potrzebujecie z tego. Albo
No,
O.
dwóch.
jeszcze jednego.
Nie!
O!
Nie dam się.
Którego, kurde?
Trafiony!
No i co to mówisz?
O nie!
Dobra.
Zabiłeś mnie!
No, nareszcie.
Dobra, Blady, masz lepszą broń.
Ej, oni teraz mają minigany, wiesz o tym?
A my mamy... A, rewolwer.
<laughs> Aha!
A, no to mamy wielkie szanse.
<laughs> Spokojnie.
Musimy się gdzieś skitrać teraz, chodźcie, gdzieś się skitrajmy.
Chodźcie do hacjenty. Hacjenta, lowa,
No.
No, chodźmy.
Ja to zapoluję na Bladiego zaraz.
lowa.
Tak?
No.
Nie chodźmy gdzieś się nie, naprawdę, bo nam tak teraz poleci
Dzień dobry, Paweł, co tam?
Idę, Bladii.
punktami, że ho, ho, ho! Będzie hi, hi, hi! Nie będzie śmieszkowania.
Siema. Oj! Co ja... <laughs> Moja
I co?
No, co je?
postać chciała wskoczyć na dach, nie wiem dlaczego.
I wywróciłem się.
Dobra, Bladii, ja się schowałem!
Puszka chciała wskoczyć na dach.
Potknąłem się.
Dobra, dobra taktyka.
<laughs>
Chowaj, kampimy.
To oni muszą nas zabić, a nie my ich.
Kampimy? Nie do końca.
Przedłużymy odcinek do 5 minut, o 5 minut dłużej?
No.
No jasne.
<laughs> Jasne.
Jej.
No jejciu, jejciu. Czekaj, weź ich dorwij teraz.
Myślałem, że to twoje rodzinne strony, Admirosie.
Jej.
<laughs> No tak, to są moje rodzinne strony.
Nie.
Tak trochę.
Tu jest gdzieś.
Hideny tutaj się wychowały?
On jest na dole, oni są na dole.
No?
Nie stoją na dachu.
Nie, nie, nie ma na dachu.
Ten obrazek z wczoraj.
Nie, on siedzi w tej norze tutaj.
Dobra, ja już idę, spokojnie.
Jasne, ja tutaj na... A, mam was! Taradada, taradada.
Tradada, tradada.
O, w dupkę!
Aha.
Admiros! No co to jest za kryjówka?
Eee,
Zabij go, zabij go!
Biegnę.
Nie, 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 nie!
Tu, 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 tu.
O! Nie, nie zdążyłem oddzielić.
No, ale ale kampa! <laughs> Trzech zabiłem, trzech zabiłem!
O nie.
Ej, dobrze,
Tak zabił.
Dobra, mają karabiny teraz, okej.
Admirosku.
No.
Palił się. No.
Teraz już będzie...
Mamy dalej rewolwery.
Ale pykło ładnie.
Wiem.
Tam jest gdzieś, nie?
Zaraz może być tak, że się wyrówna wszystko, nie?
Jest tam, no.
Dobra, podchodzę.
Dawajcie.
Daj, Bladi.
Szczególnie jak oni by biegali na przykład z minigunem, a my z tymi maczetami, to byłoby lipa.
Kampisz się tam? Kampisz?
Kampi. O, już nie kampi.
Wow!
No niedobrze.
Prosto w głowę, ale fart. Przez kwiatka, niechcący to było.
Czekajcie, przez kwiatka.
No właśnie,
To
Chłopie, nawet go nie widziałem,
chyba
wszystko wina
strzeliłem tak
jakiś aimbot był tutaj.
kwiatka! To
mniej więcej i
Co
była wina
dostał.
wy teraz za broń macie?
kwiatka, nie jego.
Okej, karabin.
Gary move out.
O, nie widzę skąd strzela nawet.
A nie wiadomo.
No, nie widać.
Przesuń się, grubasie!
Kurde.
Podchodzę. O, witam, witam.
No bez sensu, co to za oszustwo?
<laughs> Czemu ty wybiegłeś po prostu pod moją...
Bo chciałem cię skopać dupie, dupę.
Dupiu.
A!
Nie!
Załatwiony.
Dupiu.
O nie.
A co to za strzał?
Krzywy ludzik.
Co?
O!
Ło, nowa broń. O nie.
No, nowa broń.
O nie, nie jest dobrze.
Nie wierzę, to już mamy nową broń.
Dupiu, nie dupio.
Obrzynator 6000!
Ej, nie wierzę, dlaczego was głowy nic nie boli? To jest takie gówno.
Ja mam 1 HP chyba.
Głowy was nic nie boli.
<laughs> Co, głowy was nie boli?
Ja też ledwo żyję.
O kurde.
Tak mi ostrzelał głowę, że szok. Proszę mi dać spokój.
To jest przedostatnia broń. Będzie trudno.
No.
Spokojne życie farmera prowadzę tutaj.
Kto tam strzela? Bladii, okej.
Bladii tu nawala do mnie.
Bladii, uciekajmy.
Dobra, może tędy?
O nie, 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 nie.
Jeden chyba wchodzi na dach.
A!
Albo tak to wyglądało.
Ej, szybko, zabij go!
Wow, obaj są.
Dobrze.
Dobrze, zabity.
Tam jest flotar, gówniarz,
Z drugiej strony.
O, mają teraz te pistoleci.
szybko, uciekaj.
O nie, tu jest...
<laughs>
Nie! Paweł był na blisko.
Dawaj, Paweł. Jedziesz.
Kurde, no z tego się nie da strzelać, gówna.
Jest!
Z tego gówna się nie da
O,
Szybko!
strzelać.
o nie, maczeta.
No, to dupa.
Maczeta!
Super.
Maczeta party, go!
O nie!
No.
Bladii, uciekajmy, teraz już na
Go, go party.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
serio.
Tutaj, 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 szybko. Za tobą!
Dobra, dobra.
<laughs> Ochraniaj mnie szybko.
Zaraz. <laughs> Ochraniaj im dupcie, czekaj, chodź.
Dobra, to jest bez sensu.
Rozbiegnijcie się.
Biegniemy, dalej, dalej, dalej.
Jest nas trzech.
Wiecie, że to jest bez sensu, uciekaj. <laughs>
A,
O nie,
Uciekaj!
jednego
zabił mnie.
Admiros!
zabiłem!
Leżę.
Debilu, w tą stronę się ucieka!
Admiros! Kurde.
<laughs> Uciekam poza mapę!
Biegnijcie.
Może im nie zaliczy!
Uwaga!
Zaliczy, albo ty umrzesz.
O nie!
Dobra, wracaj szybko, bo zabiją nas.
Oj. Mam 50 HP.
O nie.
Nie!
Bladii, chodź tutaj.
O nie.
Wow, ładnie.
No i po co odwracałeś, Admiros?
Admiros. Admiros, po co wracałeś?
Bo wybiegł poza mapę już.
Poza mapę wybiegłem.
No i co z tego, to trzeba było tam zostać. <laughs>
Jasne. I tak by
Uciekać w
Poddaję się, poddaję, nie?
wygrali.
Bieszczady.
Wiesz.
No, ja cię
No, bardzo ładnie.
No.
kręcę, co za nieuczciwe.
Podobało mi się.
Masakra, no.
<laughs>
Co za nieuczciwa gra.
<laughs>
Nieuczciwa walka, tak.
Kto tak robi tym palcem?
Paweł chyba.
Nie, to nie ja, to
Nie?
Nie, to moja postać, patrz.
Plaga.
To twoja
A.
To
postać?
Ja im pomachałem
Plaga.
A.
paluszkiem.
No.
Nie ma tak ładnie.
Podobało mi się.
Ja cię kręcę.
No.
Dobra, i tym akcentem kończymy.
No.
Elo, elo.
Dobra, no.
Siema.
Elo.
Trzymajcie się, hejos.
Cześć.